No i zmierzmy się z Mingiem. Zobaczmy, jakie dwa te wyścigi. Tor i próba prędkości. Tor widzę, że będzie krótki, więc z tym poradzimy. No z próbą prędkości może być ciężko. Ale co, bierzmy się do roboty. O, to się nazywa dopiero efekciarskie intro. No i start trochę nietypowy. Ale powiem tak, pokazany był, jak Ming w wielkim stylu pokonywał różnych rywali. Chociażby w Eclipsie, w Subaru Imprezie. No i teraz zobaczymy, czy uda nam się pokonać, chociaż pojedynek z nim nie należy wcale do prostych, z uwagi na to, że posiada Lamborghini Gallardo, które jest bardzo szybkie, a dwa raz prowadzi się bardzo dobrze. Więc będziemy musieli tutaj się naprawdę postarać, żeby pokonać właśnie Minga. Zobaczymy, czy nasz Mercedes sobie poradzi. Akurat tor jest krótki, bo ma tylko dwa okrążenia. Po włoskiej dzielnicy, która się nazywa Little Italy. Nawet sama nazwa tego toru sugeruje, że po włoskiej dzielnicy będziemy ścigać się. I na razie o dziwo prowadzimy z Mingiem. Okej, tutaj widzimy, że będzie troszeczkę takich ostrzejszych zakrętów. Oj, to taki krótki. Spójrzcie, raptem minuta trwa ten tor. Nawet nasz Mercedes, powiem szczerze, SLK 500D daje radę. Nawet z takim Gallardo. Nie spodziewałem się tego. Bo tak się myślałem, czy by nie wziąć innego auta, ale skoro CLK 500 sobie radzi, no to może go pokonamy. Tylko trzeba się tutaj skupić. Ale akurat tor nie jest aż tak ciężki, bo nie ma tu jakichś zdradliwych zakrętów czy coś, czy jakichś przekombinowanych tras. Tak jak w tych eliminacjach, co miałem dość duże problemy.
Okej, witamy, buongiorno, italiano. Jak widzę tą dzielnicę, to naprawdę fajnie, że Rockport jest tak multikulturowe i mamy właśnie tam dzielnicę włoską, francuską, też jakieś inne widziałem. Brakuje tylko jeszcze Chinatown. To dopełni szczęścia i byłoby super. No a tymczasem mamy pierwszy wyścig zaliczony, bardzo łatwo. Myślałem, że będzie o wiele większe wyzwanie. Dobrze, tor zaliczony, no ale zostaje jeszcze próba prędkości, która no może być ciężka, bo jego auto jest o wiele szybsze od naszego. No i się przekonamy, ile nasze CLK 500 wyciągnie. Tutaj ja postaram się oszczędzać nitro, bo inaczej może być ciężko z tą próbą prędkości. Więc nawet jeżeli będzie pierwszy, to niech jedzie pierwszy, ale muszę wyciągnąć jak najwięcej prędkości na tych fotoradarach, tak jak teraz. Więc trzeba to sposobem zrobić, żeby z nim wygrać. Tu mógł dużo wyciągnąć. Czy damy radę? Nie wygląda to za dobrze. Oj, niedobrze. No właśnie o tym mówiłem, no jego Gallardo jest bardzo szybkie i strasznie dobrze się spisuje w próbach prędkości. 244, ale też to mało dało. Wow, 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 wow. No, troszkę mogło to wyglądać nieciekawie, ale jakoś dajemy radę. Może się uda, ale mówię, no to nie będzie wcale łatwe zadanie. Tu jeszcze się obiłem, ale on widzę, że stracił panowanie. Pomimo tego, że Gallardo to jest samochód, który się wbrew pozorom bardzo dobrze prowadzi. Ale trzeba umieć nim jeszcze prowadzić. No gdybym przywalił z tym tirem, to znaczy z tą półciężarówką, to chyba byłby koniec wyścigu dla nas. Okej, 195, ile on ma? On ma niewielką różnicę przewagi, ja pojadę tędy. <laughs> Jeszcze go wyprzedziłem, bo pojechał dłuższą drogą.
276. O, nawet dwie drogi mamy. Ale ja pojadę tą. Tutaj skrótu nie mamy. Prowadzimy. Z Mingiem. <laughs> Remis! O kurde, remis mamy. A, dobra. Nie chciałem się wywalić. Więc tutaj mówię, najmniejszy błąd i skutkuje powtarzaniem wyścigu. Dobrze, że ja to już nitro oszczędzałem. 1 kilometr przewagi. Teraz pozostaje pytanie, czy uda mi się na tyle rozpędzić, żeby go dogonić. Okej, taranuję wszystko na swojej drodze, to może dogonię. Okej, czy uda się, czy uda się, czy uda się? Okej, wyprzedziliśmy go. Czy mamy wygraną, moi drodzy? <laughs> Tak jest, udało się, ale widzicie, dosłownie na styk z nim wygrałem. Raptem 30 km więcej od niego. Ojej, ależ emocje były w tym wyścigu, ale ważne, że się udało. Więc Ming został załatwiony i wybieramy dwie jego karty. Dobrze by było trafić jego auto Gallardo. Bardzo bym chciał jego auto i może jakąś, nie wiem, kasę. Dobra, może numer 1? Okej, dodatkowa premia pieniężna w wysokości 50 tysięcy dolarów. To jest akurat fajne. I może karta numer 3. I wygraliśmy Lamborghini Gallardo, czyli znowu dobry set kart wylosowaliśmy. Gallardo i premię pieniężną 50 tysięcy dolarów. Fajnie. No to co, ruszajmy dalej. Zobaczmy, kto następny. Czas na czarną listę numer 5. I naszym kolejnym rywalem będzie Webster. Okej, tutaj możemy sobie poczytać jego opis i zobaczmy sobie też jego film. No, nieźle się to zapowiada.
So, how does it feel? Number 6 on the blacklist after coming back from nothing. Who would have thought? It's gotta feel good. Keep it up.
Dzięki. Jesteśmy już numerem 6 na liście.
To jest bardzo dobrze dla nas. Okej, a my sobie tym razem wrócimy do kryjówki i na tym zakończymy odcinek, ten emocjonujący odcinek. <laughs> Sporo się wydarzyło w ostatnim czasie, także dzięki wszystkim, że byliście ze mną. No i co, zapraszam Was na kolejne materiały z Need for Speed Most Wanted, których spodziewajcie się już na dniach. Więc trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!